Witam wszystkich ponownie. Sezon na cukinię w pełni, więc dzisiaj mam dla Was danie, jedno z moich ulubionych, właśnie z wykorzystaniem cukinii. Jest to bigos z cukinii lub jak inni nazywają leczo. Bardzo smaczne, proste w przygotowaniu. Robię go od lat i zawsze smakuje mojej rodzinie i bliskim. Musicie koniecznie wypróbować. Nowych widzów witam, zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Zapraszam na filmy. Dokładną listę składników znajdziecie również pod filmem. Zaczynam oczywiście od przygotowania cukinii. Mam dwie średniej wielkości cukinie, które już obrałam i będę teraz je kroić i przekładać do garnka. Cukinię kroję na mniejsze kawałki, w taką powiedzmy kostkę. Zaraz zobaczycie dokładnie, jak ta kostka wygląda, jakiej jest wielkości. Tak mniej więcej wygląda. I przekładam tutaj cukinię bezpośrednio do garnka, nie używam żadnego oleju, ponieważ cukinia zaraz dużo puści wody. Kiedy cukinia się już podgrzewa, przygotowuję kiełbasę i cebulę pokrojoną drobno i będę podsmażać na oleju razem ze sobą. I tutaj widzicie cukinię, która już zaczyna puszczać wodę, już delikatnie ją podgrzałam i będę dodawać podsmażoną kiełbasę z cebulą. Kiełbasa z cebulką się już fajnie podpiekła. Dodaję jedną paprykę pokrojoną w kostkę i również jeszcze podsmażam właśnie razem z papryką. Cukinia już znacznie puściła wodę, widzicie, już około 15 minut ją podgrzewałam. Będziemy mogli teraz dodawać podsmażoną kiełbasę, cebulę, no i paprykę. Dodajemy zatem do cukinii i te składniki ze sobą wymieszam. No i będę nadal podsmażać. Dokładnie mieszam, wszystko ze sobą jeszcze podsmażam. Tutaj cukinia będzie miękła, będzie puszczać więcej wody. To znaczy, że nasz bigos już niedługo będzie gotowy. Nasz bigos mieszam i teraz będę dodawać już praktycznie ostatni jego składnik. Będą to pomidory pokrojone w kostkę. Ja je właśnie dodaję pod koniec. Dokładnie mieszam. No i nasz bigos jeszcze ląduje na gazie. Myślę, że około 10 minut i będziemy mogli przyprawiać. Jeśli chodzi o przyprawy, to ja tutaj używam takie standardowe, czyli pieprz, oczywiście sól, Następnie łyżeczka papryki słodkiej. Może być również papryka wędzona czy papryka ostra i jeden taki mały słoiczek przecieru pomidorowego. Zazwyczaj również jeszcze dodaję ketchup, około łyżkę, dwie. No i wszystko ze sobą dokładnie mieszam. Oczywiście świeża natka pietruszki i jeszcze tak przygotowane składniki wraz z przyprawami będę jeszcze podgrzewać. I nasze leczo, bigos z cukinii gotowy. Szybki, prosty przepis, serdecznie Wam polecam. Szczególnie teraz, kiedy mamy właśnie cukinię w ogródku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie.